Julia, chyba mam pierwszą propozycję. Idealna boho sukienka.
Te rękawy po prostu zrobią chyba całą nam robotę.
Poszukajmy jeszcze czegoś kwiecistego. Powiedz, czy coś e, przychodzi ci do głowy?
O!
O.
Jeszcze dodatkowo eksponuje nam nogę.
Piękna łąka.
Piękny dekolt.
Mamy te sukienki.
Tak.
No, mamy, mamy pierwsze propozycje.
Wow.
Piękna talia tutaj, za to piękna prezentacja naszej nogi. Jesteś szczupła, wysoka, super to podkreśli.
Mm? Nie ma żadnego problemu, żeby dołączyć jakiś element właśnie rękawek, bufka.
O.
Też możemy dać.
Skoro tak mówisz, to ja się chyba skłaniam ku tej opcji. W tej sukience podoba mi się bardzo kolor. Jest nietuzinkowy, oryginalny. Podobają mi się też te piękne zdobienia kwiatowe. Wow. Piękna. Bardzo dobrze się w niej czuję.
Ta sukienka jest taka romantyczna, ale jest też bardzo sexy.
Zobaczymy, co tata na to powie. Czy takie wycięcie na nogę nie za duże dla taty?
Tata będzie na straży moralności stał.
<laughs> Zobaczymy. Tata zawsze na coś kręci nosem.
No, troszeczkę trzeba pilnować.
Dodamy tej sukience jeszcze więcej rustykalności.
To jest dość modny wybór dla wszystkich panien młodych. Dodatkowo, jeżeli mamy tutaj piękną, szczupłą osobę, nie musimy się martwić, że optycznie nas poszerzą.
Czuję się jak piękna przyszła panna młoda i bardzo chcę się pokazać rodzinie i przyjaciółkom.
No i moi drodzy, co wy na to?
To
Pięknie.
super.
Piękny kolor.
Patrzcie jeszcze na to.
Takie duże rozcięcie? Czy można trochę yy, no, na tyle zszyć?
Czekaliśmy na taty komentarz.
Tato to tato.
Tata zawsze coś palnie.
Pierwsza sukienka już taka piękna.
Czy mamie zakręciła się troszeczkę łezka wokół?
O, bardzo. Tak, tak.
Widać już.
Tak. Piękna. To jest ogromne przeżycie oglądać córkę w sukni ślubnej. I na pewno to są niezapomniane chwile.
Tata coś tak milczy.
Ta noga.
Tata
Coś
Zobaczymy drugą, porównamy.